Przysiady zawsze robię pełne.
Mhm.
O. Wystarczy.
Siedziałem cicho jak myszka teraz.
Słyszałem tę ciszę.
Ale ładnie. Wcześniej trzeba wstać.
No dobra.
Dziękuję. No i w następnych seriach ciężaru nie zmniejszam. Ciężar zostaje ten sam. Siły opadają. Także bodziec jest wystarczający.
Ale widać, że tylko jest zrobiona nawet pauza w tej górnej.